Przepraszam bardzo za odcinek w niskiej jakości dźwiękowej oraz obrazowej. Oraz jeżeli chcecie, abym kontynuował tą serię, dobijmy pod tym odcinkiem 5 lajków. Tak, jest to śmieszne, że proszę o 5, ale jestem Dobra, anyway, jestem początkującym youtuberem i na razie mam 10 subskrypcji. Dobijmy 5 lajków, a seria będzie kontynuowana. Zapraszam do oglądania. Nie wierzę, że to robię, ale to robię. Tak, ja jestem Człowiek Ciasto z kanału Człowiek Ciasto Games, a to jest FNaF World. Czy World, nie wiem, jak to się czyta. Pograłem trochę na slocie drugim, <laughs> nawet nie wiedziałem, jak dużo. Dobrze, więc bierzemy nową grę i widzimy się, jak się zarejestruje. Dobra, na razie bierzemy sobie tak, jak jest, albo nie, zmienimy. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nie wiem, dlaczego tak po prostu bierze. Tak po prostu. Tutaj my poczekamy. Nie będziemy klikać, to się chyba samo zmieni z czasem. Albo nie. Dobrze, dobrze, olejemy już to. Nie będę tłumaczyć. Tyle youtuberów to nagrało, że naprawdę obejrzyjcie sobie to u nich, jeśli chcecie mieć przetłumaczone, bo no serio, mi się nie chce. Tak, przyznaję się bez bicia, jestem leniwy. To my już zapiszemy na wszelki wypadek. Czemu? I idziemy już do portalu. O! Pizza Wheel, ja już to pograłem, to wiem, co zawsze brać. Ja mam już swoją ustaloną kolejność zawsze. Dobrze, dobrze, tak wiem. And one, because look at him. Ponieważ spójrz na niego, coś takiego. Ponieważ spójrz na niego, coś w tym rodzaju. Because, ponieważ look at Na tym save'ie pierwszym lepiej szło, na save'ie drugim W slocie drugim. I my tutaj wchodzimy w taki wymiar czarodziejski. Magia. I wchodzimy w takie pomarańczowe, nie wiem co. Co się stało z Chicą? Starsza Chica, co się stało z Chicą? Dobrze. Nie! Nie! Nie zgadzam się! Cupcake'i dla Best Jam, Pizza Wheel, Hack. No, i tak przy prawie każdej walce. Pizza Wheel, Best Jam, Cupcake'i, Hack, Pizza Wheel, Best Jam, Cupcake'i, Hack. No. O, ile level upów. I mamy slot drugi zapisany. Pójdziemy sobie pogadać. Nawet nie wiem po co, ale tak po prostu. Wiem, że tutaj są właśnie zegary, ale ja nie będę w tym robić. Wiem. Zrobię kilka sezonów, w każdym będziemy robić inne zakończenie. Teraz postaramy się to główne. O ile się dowiem, co trzeba <laughs> zrobić, żeby odblokować inne zakończenie. O! Cupcake'i. Pizza Wheel. Best Jam. Tak. O, Toxic Bite'y na mnie? Na mnie Toxic Bite'y? O, nowy członek do naszego party. Ciebie pokonałem na ostatnim save'ie, pamiętam. Co prawda zginął mój pierwszy zespół, ale ciebie pokonałem drugim zespołem. Best Jam. Pizza Wheel. Hack. Ej! Dej! Wara od Boniego! Wara od Boniego. Wara od Foxiego! Ty arbuzie, kurde! Nie no i Foxiego nam rozkręciła. Arbuz, kurde, głupi. Walka z arbuzem. Nie, nie rozkręcaj Chiki! No ty gnoju! Co ja zrobiłem? Nie tam.
Tak. Nie, nie rozkręcaj! Prize Ball. Nie rozkręcaj! Kurde. Czemu jest taka dobra? Prize Ball. Tak. Dobrze, no ładuj się! Nie no. Jak tak nam to będzie szło, to my w życiu tego nie pokonamy, jak mi tak wolno będzie się ładować. Och, cheese to jest nawet dobre. Dobra. Nie, nie, nie. Nie, proszę, zostaw nas. Zostaw nas w spokoju. Zostaw nas. Tak. Nie, ja już to zarąbałem. Już zrąbałem walkę z tym arbuzem. A nie! Nie no, Mangle, Mangle, tak. No, już po nas. Już po nas, dzięki komputerze, że tak mi się szybko ładuje. Dziękuję ci. No, przynajmniej się uleczyłem. No. Nie zapisałem. No, przestańcie mówić na mnie watermelon, Phantom Chica. Głębokie. Głębokie jak sadzawka. Sorry, jak sadzawka. A jednak zapisałem. Dobra. No w tamtym save'ie już z tobą walczyłem. Tam cię pokonałem, ale tu cię nie pokonałem. Czemu na tym save'ie mi bardziej laguje? Będę musiał pod exit później. Nie. Nie Chica. A, ej, ile ty nam zadajesz? Panie, panie, pan tyle nie zadaje HP. Pan nam da szansę wygrać. Kurde. Wiem, że nas jest czterech, ale dopiero co zaczynam to grać. Nie ma to jak lagi. Polecam lagi. Kolejny sarkazm na odcinku. Pierw walka z arbuzem, teraz z kolejnym arbuzem. Kurde.
Tak wiem, że jeszcze się spotkamy. I know. W tą stronę się szło, nie. Nie! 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 Nie zgadzam się! Nie zgadzam się! Nie. No i jeszcze niech nam laguje, tak! Nie, nie no, jeszcze niech nam slow motion cały czas se robi gra. Dobra, slow motion nie robiła, ale no, mnie trochę wkurza, że czasem, czyli bardzo często nawet, jak akurat nie gram zwykle na odcinkach, to często mi się jeszcze dłużej ładuje to, co możemy zrobić, a ja lamię w RPG. Naprawdę. Ja lamię w niewiele gier, ale w RPG to ja w każdy lamię. Każde RPG ja lamię. Nie! Ty gnoju! Ty fantom BB gnoju. Dobra, nie, nie jestem poetą. Każdy to wie, że nie jestem poetą. Nie! Wara od Foxiego! Co ty zrobiłeś z Foxym? Ty gnoju. Ty arbuzowy gnoju. Ej! Chikę jeszcze mi dobijać? Ładnie to tak zabijać znajomych? Ej, ej, ej! Bez takich! Zwłaszcza, że mi się ładuje. No. Ładuj się szybciej. Rzuć mikrofonem, lecz wiem, że zrąbałem. Prize ball. Hack. Rzut mikrofonem. Cupcake'i. Belczem. Hack. Rzut mikrofonem. Ładowanie dźwięk belczem. Cupcake'i. Rzut mikrofonem. Hack. Czemu my mu tak mało obrażeń zadajemy? Belczem. Cupcake, szybko, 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 zanim kogoś zaatakuje. Dobrze. No ładuj się, hack. Moglibyśmy już go zadźgać. Dalej ekipa, dźgajmy go. Brać kije i dźgać go. Słabo leczysz chica.
Nie! Mangle, zostaw. Nie, nie wiem, czy zrobiłem. Nie, ale zostaw każdego, okej? Nie bij nikogo. Ta gra propaganduje przemoc. O, i wygraliśmy. Dobra. Ale ta gra propaganduje przemoc. Zapiszemy sobie. I zaraz wchodzimy na epokę lodowcową. Co się z tą epoką lodowcową zrobić? Ej, ej, ej! Bez takich switch. What am I doing? Żryjcie ciastka. Level upujcie. I mamy już śnieżne zapisane. Tutaj będziemy musieli walczyć z takim wielkim bałwanem, z którym próbowałem walczyć poza odcinkami, jak dopiero w to zaczynałem grać, ale mi się nie udało. Mamy chip. Zapiszmy sobie szybko.
Ej, bez takich, dobra, nie, ja po prostu ekspię poza. Nie, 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 proszę, nie. Oni. A dobra, spróbujemy. Wątpię, żeby to się udało, ale może spróbujmy. Z panną BB nam się uda. Ej, ej, ej. Pizza Wheel. Belgium. Cupcake. Tak. Nie, nie, on też ma Andrew. On też może rozkręcać. Nie! Nie, medyka nam zabili! Medyk! Medyk! No. Jeszcze nam się znowu ładuje. Kot musi trochę popracować nad prędkością ładowania, bo na razie słabo mu idzie. Tym mikrofonem, tym belgrem. Cupcake. Tak. Ej! Mikrofonem. Pray call. Jumpscare nam wyglądało. Szybko cupcake, póki nie reaguje. Tak. Mikrofonem. Ej, zostaw Boniego, Belgium. Trochę mi się zacięło. Przez to straciliśmy trochę czasu. Dobra. Nie zapisałem. Nie zapisałem chipu. Dobrze. To ty masz toksyczne balony. Dobrze, to wasz team zrobimy taki, jaki był. Tu zrobimy tak. Down. Will eat your soul. I will eat your soul. Ja chcę zjeść twoją duszę. Mroczne. Jeszcze się pozbieramy po porażce.
Come on! Nie, nie! Freddy'ego tak, ładnie to tak zabijać. Ta gra propaganduje przemoc, ja to wam mówię. Kot to celowo zrobił. Ile levla! Ile expa! Sporo, dobrze, my zapiszemy. No ja zapiszę, wy tylko oglądacie. Tutaj będzie potem bez jaj! Ładuj się! Jeszcze lagi. Wolne ładowanie. O. Próbuję. Pedofil. Możesz już umierać. Dziękuję. Wszyscy dostali po level upie. O, nowy członek do party. O, Phantom Mangle. Spróbujmy i potem kończymy. Jeśli się uda, to będzie ciekawie, bardzo ciekawie. I ja nie będę narzekać.
Ale wiecie, co jest w tym najgorsze? Jak my z nimi walczymy, to są takie kozaczyny. Ale jak już są po naszej stronie, to są jakiś osłabieni. True. True. It's true. Dobrze, pizza wheel. Tak. Nie, nie Bonniego. Oszczędź Bonniego i Foxy'ego. Oni najwięcej obrażeń zadają. Dobra. Już chyba wiem, czemu ich wzięłaś na początek. One hour later. Dobrze, toksyczne balony. Ale na nich! Na nich, nie na nas! Oszalałeś! Dobrze, to ja chyba będę używać zwykłych balonów, bo Balon Boy jest idiotą i debilem i używa ich na nas. I już po nas. Nie mamy szans tego wygrać. Okej. Szybciej ładuj się. Dobra, tak tego nie wygramy. Bardziej radziłbym używać. Co to robi? O! Dobrze, zdrowe cupcake'i, leczmy się. I teraz toksyczne balony. O! I co? Nie, my tego już nie wygraliśmy. Został nam medyk i gościu do osłabienia. On ją tylko osłabia. Tak! Tak! We won! To ja teraz szybko zapiszę. I to by był pierwszy odcinek z FNaF World. Jeśli chcecie zobaczyć więcej moich zwycięstw, więcej moich porażek i tak dalej, to wbijcie na mój kanał Człowiek Ciasto Games. Cześć!